Dzień dobry kochani, zapraszam na weekendową prognozę pogody. Wraca słoneczne lato. Warunki pogody w ciągu najbliższego weekendu kształtować będzie obszar podwyższonego ciśnienia. Napływać będzie ciepła, ale wilgotna masa powietrza. Noc z piątku na sobotę z umiarkowanym i małym zachmurzeniem, tylko na wybrzeżu i w górach więcej chmur. Tam zanikające przelotne opady deszczu. Nad ranem na Mazurach i Kujawach lokalne mgły. Noc dość ciepła z temperaturą od 12-10 stopni, lokalnie do 8. Wiatr słaby, zmienny, okresami bezwietrznie. Początek dnia zachmurzenie małe. W ciągu dnia pojawi się więcej chmurek i przed południem na Pomorzu Zachodnim oraz w Małopolsce i na Podkarpaciu występować będą przelotne opady deszczu. Po południu znacznie popada na całym zachodzie i południu kraju. Na południu lokalnie możliwe burze. Temperatura w ciągu dnia od 20-22 na zachodzie i południu do 22-25 na pozostałym obszarze kraju. Wiatr słaby ze zmiennych kierunków. W nocy z soboty na niedzielę na zachodzie zachmurzenie duże i miejscami popada deszcz. Na pozostałym obszarze zachmurzenie małe, okresami umiarkowane i bez opadów. Temperatura minimalna od około 12-10, na Mazurach spadki do 8-6 stopni. Wiatr z południowego zachodu słaby i umiarkowany. W ciągu dnia przeważnie duże zachmurzenie, przejaśnienia i chwilowe rozpogodzenia są możliwe w pasie od Podlasia przez centrum po południową Wielkopolskę. Opady deszczu wystąpią na wschód od linii Białystok, Warszawa, Opole oraz Pomorze Zachodnie. Na południu kraju lokalne burze, temperatura maksymalna od 20-22 na zachodzie i w centrum do 23-25 na Podlasie, Polesiu i Lubelszczyźnie i Podkarpaciu. Wiatr słaby i umiarkowany, w czasie burzy porywisty z północnego zachodu i z północy. Kochani, teraz informacje dla plażowiczów. Informacje dla plażowiczów. W najbliższy weekend pogoda na polskim wybrzeżu zmienna. Przed południem cieszyć się będziemy dużą ilością słońca, natomiast po południu spodziewany jest wzrost zachmurzenia oraz przelotne opady deszczu. Temperatura maksymalna w sobotę od 17 stopni w okolicach Darłowa do 20 stopni w Zatoce Gdańskiej. W niedzielę nieco chłodniej. Woda w Bałtyku od 16 stopni w Międzyzdrojach i Ustce do 18-19 stopni w Świnoujściu, Kołobrzegu i Gdyni. W takim razie, kochani, życzę miłego, udanego i bezpiecznego weekendu i zapraszam na kolejną prognozę pogody. Pozdrawiam.